Cześć, z tej strony szlendi, dzisiaj o schronieniach. Pewnie widzieliście nieraz różne odcinki, czy z AJ-em, czy takie sceny pokazywałem, czy jak szkoliliśmy wojsko i na przykład panowie spali w zabudowie okrężnej, dostali tylko karimaty, a było -9 w nocy. Czy na przykład z mojej wyprawy do Brazylii, gdzie pokazywałem, jak się odizolować, bo tam akurat się na ziemi nie śpi. I za pomocą lian bambusa zrobiłem sobie akurat w tym przypadku leżankę. Ale chodzi o to, że jeżeli trenujecie w warunkach polskich, później intuicyjnie działacie. W Brazylii są węże, są różne robactwa, które mogą naprawdę uszkodzić, to się idzie na górę. W Polsce, w środowisku leśnym, gdzie występuje na przykład mech i sosny, robi się takie schronienia. W lasach mieszanych, gdzie bardziej lubię te lasy, bo właśnie w ten sposób mogę sobie zrobić zabudowę okrężną, która daje gigantyczny komfort, robi się takie schronienia. Teraz jest jesień, dlatego serdecznie zachęcam, jeżeli macie okazję gdzieś przetrenować bezpiecznie tematy, to to zróbcie. Widzicie, nawet łóżko podgrzewane robię. Wczoraj był filmik o łóżku podgrzewanym przez kamienie otoczaki, ale jeżeli zrobicie taką platformę i w ten sposób ułożycie drewno, ciepło fajnie pod dupką sobie przechodzi. I odpowiednie kąty plus murek oporowy, którego tutaj akurat nie ma, czyli mówimy o takim małym murku na wysokość pół metra, żeby po prostu nie było bocznego oddziaływania wiatru na wasz ogień. Bo to jest naprawdę mega istotne, wtedy macie większe, no dłuższy czas spalania drewna i większe oszczędności dzięki temu. I więcej ciepła. Takie szałasy również chronią od deszczu, jeżeli kąt 45 stopni zrobimy i dłużej, na przykład tu w tym przypadku ja bym wyżej wypuścił ten dach, zasypując naprawdę taką zwykłą ściółką, plus ognisko, które cały czas dosusza Wam chałupę, zwykły deszcz Wam nie jest groźny. Serdecznie polecam się tym bawić. Macie takie informacje na kanale, macie w mojej książce. Bawcie się tematem, bo wiedza to podstawa. Pozdrawiam, szlendi.